Etyczna reklama. Spogląda na bezdomną. Jej chmura holotagów jest zamazana przez filtry AR. Jedynie wirujące logotypy instytucji pomocy społecznej są wyraźne. Te ludzie oglądają, żeby ekspozycję odpisać sobie od podatku. Ale bardziej snobistyczne filtry wymazałyby ją w całości, by uniknąć nieestetycznych wrażeń odbiorcy. Ona spogląda na niego. Znany wideobloger pierwszoosobowy. Personalizowane tagi najlepszych marek. Nawet jego DNA jest otagowane przez bank spermy, który go sponsoruje. Mężczyzna wzdycha. Otwiera łącze. Holotagi się wyostrzają. Bezdomnej łzy stają w oczach. Nie marnuje okazji. Puszcza wiadomość po pajęczynie mikrosocjal mediów. Na kilka sekund wartość jej osobistej przestrzeni reklamowej rośnie o 4550%. Utrzyma się z tego przez miesiąc. Autor Rafał Cywicki. Czytał Artur Bishop Lutyński. Więcej znajdziesz na blogu 100 słów fantastyki.com.